Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak taką szparę w masce jakiejś zasłonić taką szparę. Najpierw kolorujecie jak taśmę na jakiś kolor, byle jaki chcecie, na przykład na niebieski, bo taka jest moja maska. Jak już pomalujecie, nie, to bierzecie ją i przyklejacie na te miejsce, gdzie jest ta szpara. Ja kleję. Muszę tutaj obciąć trochę. Nic nie widzicie, bo ja też dałem kamerę. O, już nie ma szpary, zaraz wam pokażę. No i zasłonięta szpara.